Hmm.
B D? Gdzie jesteśmy? B D jeden? Hej, mały! Gdzie jesteś? B D? Muszę się stąd wydostać.
Eee, co?
Gdziekolwiek jestem.
Grobowiec Mixrula. Co? Moment, co? Co? Wow! Ale chwila, czy gra właśnie teraz... Co? Chwila, czy ja... Co? Co jest?
Coś tam jest.
Moment! Co jest?
Ten, kto mnie tu zamknął, zabrał mój miecz. Odzyskam go.
Chwila, moment. Co? Moment. Czy ja właśnie zostałem kanonicznie porwany? Czy, czy, czy jak? A ja teraz nie wiem.
Kabel zasilający?
Gdzie? A, tu.
Udało się. Zimno.
Ej, ja, ja rozumiem, że...
Stęchlizna. Chyba jesteśmy głęboko.
No po czym poznajesz, geniuszu? Ja, ja, ja rozumiem, że nie wiem, Jedi, Jedi i te sprawy, że mamona dla... <clears throat> Fuck. Że mamona dla Imperium, nie wiem, że... O, złapałeś Jedi! Zajebiście, dostaniesz swoje pięćset galonów. Wy nie żyjecie, prawda? Po co ja tu wlazłem? I don't know. Dobra, nie mam miecza świetln- świetlnego, to, to... To będzie kinda problem. Ale mam moc! I, i mogę wysoko skakać. Mm. Aha, dobra, wi widzę, do czego to zmierza. Podłącz to. Good. Um, dobra, jak ja tylko odzyskam mój miecz i... I B D jeden, bo gdzie mój B D jeden? Ktoś mi porwał mojego maluszka. A, jaki ja głupi jestem. Tutaj nie ma zasilania, bo to się... Nie. Z czego? Dobra, czekaj.
Coś uruchomiłem.
Aha.
Otworzyły się.
O, co się otworzyło?
A, aha. Eee, Okej. Jest, jestem z siebie dumny, bo ja to, ja to, ja to zrobiłem bez poradnika, a, a już chciałem sięgnąć po telefon. Kto mi porwał mojego B D jeden?
Spróbujmy się stąd wydostać.
Najpierw to ja wolałbym odzyskać miecz świetlny. Ech. I B D jeden. To jest nasz priorytet. Ale może najpierw się upewnimy, że nikt nie chce nas zabić.
Chyba ktoś mnie obserwuje.
Serio? Ty kurde, geniusz jesteś. <gasps> Co to jest? Ja cię, kolego, chyba gdzieś spotkam. Uj. To się... To się nie otworzy. Ogólnie moje odczucia co do tej miejscówki są <clears throat> dość dziwne, bo to mi przypomina tak swoim wyglądem,
Co im się stało?
um, jakby to nazwać, um, przypomina mi swoim wyglądem e, tą fabrykę droidów na Geonosis, która była na przykład w Ataku Klonów lub też momentami w, w Wojnach Klonów. Ogólnie tą fabryką e, zajmowali się, e, jak oni tam mieli? E, e, Geonozjanie? No tak jakby nazwać, no taka rasa takich, jakby nazwać, takich e, takich ogromnych, przyrośniętych, zmutowanych much. A oczywiście wiadomo, że ich szefunciem był nie kto inny niż Pogl Mniejszy, który wiadomo jak skończył. Tak jak w sumie jak cała res reszta separatystycznych ścierw. Anakin odwalił dobrą robotę.
B D? B D jeden! To ty? Mam cię!
Maluszku?
Jesteś cały? Zabierzmy cię stąd!
Maluszku! Otwórzcie mi to ście... Chodź tu. Otworzyło się? Nie otworzyło się. I gdzie mam to dać? O... Mój plan jest trochę hardkorowy. I chyba każdy teraz wie, co ja chcę zrobić. Bo to jest oczywiste, co ja chcę zrobić. Hmm. Czego się nie robi dla B D jeden. O! Okej. Doskocz! Doskoczył. Tu nic nie ma. Tu jest tylko ścierwo. Otwo... A tam? Co tam jest? Oho. Chodź. Elo właś. B D jeden, idę do ciebie.
Hej! O, jak dobrze cię widzieć. Zdejmijmy ten ogranicznik. Dranie.
Z czym on to spawa?
Biedne droidy. Chodźmy stąd, zanim skończymy jak one.
Eee. A, a, a nie mam mojego więzienie... Jakie więzienie? Więzienie droidów. Okej. Pomioty Haxionu. Eee, najemnicy. Ale no w sumie wiemy, przez kogo tak ogólnie zostaliśmy porwani, prawda? Prawda. Dobrze, hakuj to. O, jak za, jak za tobą tęskniłem. Bez ciebie się czułem takim...
Dzięki, B D.
Takim... Palantem i oczywiście teraz tam jest jakaś, nie wiem, bariera, tak? Chyba perfekto. Easy. I teraz co, taki kawał mam się wraca? No, hakuj, mój maluszku, hakuj, hakuj.
Do dzieła, B D.
Chodź. E, odblokowano skrót. A, to super. O, to to. O. No, odpalaj. Mhm. I teraz do mnie w tej chwili. Pisaj. Dobra, tam jest winda, ale... E, dobra, nie chce mi się wracać. Tak bez miecza to czuję się taki nagi trochę.
Słyszysz? Może ktoś jednak jest w domu.
O. Muzyka zajebista. Piosenka bardziej chyba. Słyszę tłumy wrzeszczo- wrzeszczących kosmitów. A ja nie mam miecza świetlnego.
Hej, poznaję ten zespół.
Ja też. No przecież to było na początku. Wiecie co, ja może sobie zapiszę, tak na... Na wszelki wypadek. Bo, bo no wiecie, areny nie, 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 nie kojarzą mi się za dobrze. Aha, zamknięcie, nie, otwarte. Dobra, zobaczmy, kto mnie, kto chce mnie za zabić. What the?
A! No wreszcie przybył!
Um.
Mieliśmy zakład o to, kiedy się tu zjawi.
Coś ty za jeden?
Kim jestem?
What the fuck?
Sork Tormo, mały! To ja tu wszystkim rządzę! Podziękuj za to spotkanie czterorękiemu Griziemu!
Czy ty masz flaki na wierzchu?
Dobrze. Jak tylko stąd pójdziemy.
Mamy tu dziś wyjątkowego uczestnika, wojownika z minionych czasów. To Jedi! Zobaczmy, na co go stać! O, dajcie mu jego zabawę.
A no dawaj, dawaj, tak! Gdzie mój miecz?
Chcecie widowiska?
O, jest mój miecz!
Dam wam widowisko!
O Jezu! Nie, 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 nie!
Wyczuwam krew i forcę!
Leżeć, leżeć, leżeć! O ty pala, o, chłopaki!
Dziś oddamy hołd poległym uczestnikom
Dobra, z wami to ja sobie poradzę. Gincie, gnoje wredne.
oraz ich wielkiej ofierze,
Nie no.
która dała nam
A ty...
szansę się odwróciły.
O nie, gnoju wredny. Ty Franco jedna.
Jest jak w transie.
Gdzie? Ach! O nie, uciekaj!
I o to chodzi.
Cholera!
Bidi, z tym!
Nie! Odsuń się. Odsuń się. Poszło won. Ach! A chciałoby się ugryźć ten tyłeczek, co? Nie ma. O, Franco jedna! Giń w tej chwili, Franco. Nie!
Zaczynasz sobie grabić.
To ty sobie grabisz, gnoju wredny.
Szybko się uczysz.
No wiem.
Może tu zejdziesz i sam się ze mną zmierzysz.
<laughs> Jestem zajęty liczeniem kredytów.
Kredyty, tylko to mam w głowie.
Zgoda.
Cii.
Za dużo gada.
No. Kto teraz wyjdzie? A, nasi ziomkowie. Siema, ka...
Musiało boleć.
Kon...
Uwaga! To był tylko przedsmak.
Ej, no co jest? Jak ja nienawidzę walczyć z przyrodą tej planety.
To nic takiego, tylko poczekajcie.
Co to za... Co to za podwójny atak?
O nie! Czyżby to był koniec naszego bohatera?
Potrzebna pomoc!
O nie! O nie! To stary z mlekiem! Stary z mlekiem wrócił! O nie! To stary z mlekiem wrócił, osi! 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 Stary z mlekiem wrócił!
Pomocy. Stary z mlekiem wrócił! Stary z mlekiem! Stary z mlekiem!
Nie poddawaj się!
Stary z mlekiem wrócił! O nie! Jest! Stary z mlekiem! Stary z mlekiem!
Ależ atak Jedi!
Uciekaj! Stary z mlekiem wrócił, najgorzej. Uciekaj, uciekaj! Stary z mlekiem, stary z mlekiem!
Cóż za rozczarowanie!
Szybko, szybko, szybko!
Kolejna bestia pokonana!
Walić starego z mlekiem. Ktoś jeszcze? Zapraszam.
Najlepsze dopiero przed nami!
Nie.
Chyba już poznałeś następnych zawodników.
Autosave, pro, pro, o, fuck.
Pomioty Haxionu ci nie odpuszczą!
O nie, a to w sumie tylko jeden, no dobrze. No siema.
W końcu się zmęczy.
No. Pokaż, na co cię stać, palancie. O nie! Szarża, gnój, on ma szarżę. Uciekaj!
Patrzcie tylko, jak się rusza. Jak na wojnach klonów!
Ej, od wojen klon to, to się odpierdziel. To były fajne, bardzo fajne. Uciekaj! Serio? Jeżeli ja to wygram, nie umierając przy tym palancie, to to będzie jakaś żenada. To jest żenujące. A, frajer! Co się dzieje? Ma połowę życia. Jest. I guess dobrze? Czekaj!
Wow, chciałbym zobaczyć powtórkę! Ej!
A, udało się? Udało się!
Godzinę!
Bagont. Jakoś tak, pokonany. Oh.
Co znaczy nadciąga? To modliszka!
Modliszka!
Rozwalić ją! Nie uciekniesz!
Czyżby?
Będę cię ścigał przez całą galaktykę, jeśli będzie trzeba!
Sratatatatata. Dobra, chcę stąd spadać. A, tam jest. Dobra, elo modliszka. Co się stało z tym? Moment, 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 moment. Szanujmy się, dawaj to. Och. Teraz ładnie wyglądasz, moja droga.
Było niemiło poznać.
Hej, Greez. Jesteś tam sławny.
Tak, to wredna banda, co? Cuchną zużytym smarem. <laughs> Dobrze, że zwiałeś.
Tak, komplikacja, której mogliśmy uniknąć. Ale znaleźliśmy cię.
Mamy kolejną komplikację. Imperium wie o holokronie.
To niedobrze. Cała misja jest teraz zagrożona.
I pogawędziłem sobie z drugą siostrą. Trillą.
Co ci powiedziała?
Powiedziała. Powiedziała, że wydała się Imperium. To prawda?
Powie wszystko, by zaszkodzić tej misji.
To prawda?
Była moją uczennicą. Przed czystką.
Miałem prawo wiedzieć.
Przyszła szyfrowana wiadomość z Kashyyyka.
To chyba niedobry moment, stary.
Mari.
Cal, znaleźliśmy Tarfula i chcę się z tobą spotkać. To nie wszystko. Imperium wyparło nas z rafinerii. So wycofał się z planety. Część z nas dołączyła do Łukich w lasach. Bądź ostrożny.
Ty też.
Później.
Później. Mamy trop.
Dobra, jest dobrze. Wszystko będzie dobrze. Hej, młody. Hej, wstawaj. Pogadamy?
Czego chcesz?
Co?
Pogadamy? Nie wiem, co się dzieje między tobą a nią. Znaczy, to na pewno jakaś sprawa Jedi, ale to chyba nie jest najlepsza pora.
To nie twój interes.
No chyba jednak mój. Siedzimy w tym razem, prawda? Hej, Cal. Popełniłem błąd i prawie cię zabiłem. Przepraszam. Wszyscy je popełniamy, nie? <laughs> Może ty nie. Hej, może jej trochę odpuść. Nie mówię, zrób to dla mnie, ale jesteście najlepszym, co mnie spotkało w życiu. Nim się zjawiliście, obchodziły mnie tylko dobra ręka i dobra passa. To terminy z gry.
Wiem, co to jest.
Cal, życie to nie gra.
Nim was poznałem, dbałem tylko o siebie. Łatwą kasę. Teraz już nie.
Ale to było ujowe zakończenie cutscenki. Takie ujowe. O, to było najgorsze zakończenie cutscenki, które widziałem w moim życiu. Dobra, no to co? E, subskrybujcie, komentujcie, co łapeczkę w górę, pamiętajcie o dzwonku, a my się widzimy już w kolejnych odcinkach z Star Wars Jedi Fallen Order, więc na razie i cześć. A z tamtą panią o wyłupiastych oczach sobie jeszcze pogadamy, bo mamy o czym. Mamy o czym gadać. Zdrajco. Zdrajczyni, ale no. Na, na razie i cześć, hazardziści.